Hejka moi kochani widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziękuję oraz pozdrawiam bardzo serdecznie wspierających kanał. Widzowie, dzisiaj wielki moment. Odbieramy 3000 grafów. Mamy Double Fame, doczekałem się Double Fame. Bo chciałem otworzyć grafę na Double Fame, żeby one się tak fajnie zboostowały ogólnie. Ale jeszcze się upewnijmy, że jest Double Fame. Dajmy grafa Junce na przykład. Aha, nie ma Double Fame. Widzowie, wysłałem przed chwilą autograf Junie i Junie 13, w sensie nie tej Junie mojej, bo Juna jest offline moja, przez Y Juna. Znaczy ona w ogóle nie ma takiego konta na MSP, ale to jakby nie szkodzi. Widzowie, już chyba jest podwójny fame. Nie wiem, czy po tych prezentach to się da poznać. Chyba jest. Nie wiem. Ogólnie tutaj będziemy odbierać awardy na boosterze i w tym odcinku oraz graf z konkursu grafkowego. Tutaj gdzieś wam wstawię chyba, nie wiem, czy ja wam już to powiedziałam, wstawiam gdzieś tu wyniki konkursu grafkowego. Widzowie, witam tutaj z tego miejsca. Będę pokazywać, że mam w tym momencie 3000 grafów. 3046 nawet. Wygrała jakby Michalina w konkursie grafkowym, ale ja czekam do Double Fame w tym momencie i no i zbieram dalej jakby autografy. Ja wyślę Michalinie dwie niecenne pary włosów Unii. Legitnych, bo nie mam cennych, legitnych, więc Michalina naprawdę zrobiła to w 2 miesiące praktycznie. Dla mnie tam trochę może Natix i Kapilkis jej na początku pomogły, ale no. Dobra, Konstancja 12778. Oj, wpisałem chyba Q. Dobra, i wyślijmy jej dwie pary cennych włosów Unii. Są to włosy demon niezmienione oraz włosy afrykańskie zmienione. No, dlatego takie, no. Ale trochę nam to zajmie chyba, widzę, bo ja mam dużo rzeczy w tej szafie, także trochę nam to zajmie pewnie. Także niedobrze.
Dobra, już prawie jestem. O, włosy demon są, ale dobra, lecimy do afrykańskich, bo one są starsze. O, masz. Michalino, gratuluję. Dobra, lecimy z kolejną parą. Wysłało się. Dobra, wysłało się. Dobra, widzowie już zaraz będą na pewno. O, to już kawałek dosłownie. O nie, za daleko poleciałam. O, są. Macie. Znaczy masz. Dobra, widzowie, to zapraszam do dalszej części filmu. Tam nie wiem, czy ja tam będę odbierać, bo ja to nagrywam pewnie dużo wcześniej. Nie wiem, kiedy Double Fame będzie nawet, więc no. Ale zapraszam do dalszej części filmu. Udało się wypełnić ten cel. Więc dostała w ogóle, no, tam będzie widać. Dobra, widzowie, odpalam booster. Będzie nowy konkurs grafkowy. Ale najpierw się nacieszmy tym, co będzie, dobra. Jeszcze zróbmy status nagrywam. A mamy czerwony, mamy, bo ja chcę czerwony. Dobra, zostawmy sobie tą animkę, dobra. I... Dobra, odbierzmy najpierw award za posiadanie konta. Ile tu się w ogóle... Czekajcie, jak to... Ile tu miałem dostać? Aha, to chyba było... Aha, dobra, to chyba działa, czyli... Mamy tutaj, powinno być 200k award za logowanie się do MSP. Tam było za posiadanie konta, nie wiem, jak ja to powiedziałem. Tu za logowanie się. Jak tu działa? O, omyg. Nie wiem, czy to przesunęło, bo tak nie spojrzałam, ale dobra. Mamy tutaj za kalendarz. Tu już stary dosyć. Tu już będą małe awardciki chyba.
No, 100, 100K? 10K, o. To w ogóle mały. Dobra, te małe to tam. One nie są fajne takie aż. Dobra. Awardy sobie odebrałam. Poster nie zbierałam, bo jak już mówiłam, to nie zbierałam. Chyba to w tamtym odcinku z grafami mówiłam. No i dobra widzowie, a zobaczmy sobie jeszcze skarbonkę. Otwórzmy ją. Teraz największy punkt kulminacyjny tego odcinka. Już w ogóle brakuje mi mniej niż milion. A samych grafów będzie podobno no, jakieś 1600K na boosterze, samym jeszcze skarbonka, także. Manifestujemy galaksję oczywiście, bo teraz wbiję tak w zasadzie 30 level. Na razie odbierzmy sobie te wszystkie pojedyncze. No tego nie było dużo. <laughs> Aha. Zobaczmy jeszcze raz. Dobra, odbieramy. O, ja dupiam. W sensie nie jest tego aż tak dużo, ale... Ej, ale fejmu trochę jest tutaj, dobra. Odbieramy grafy. Gratuluję jeszcze raz, dziękuję serdecznie. Zaraz zapowiemy nowy konkurs grafkowy, bo będzie oczywiście. Omygy mamy. Aha, dobra, dostałam kieckę golden. Chyba, nie wiem jak ona się nazywa. Nie, to jest kiecka golden? Nie wiem. Czy jakaś... Nie, no chyba golden. Nie wiem. Dostałam kieckę golden za level, oh my goodness. I wbijam połowę następnego levela jakby. Nikt nie pozdrowi, bo ogólnie to nagrywam w takiej godzinie, że chyba wszyscy gdzieś są. W szkole, w pracy, albo nie wiem, śpią nawet. Także może ktoś śpi akurat. Ej, a zróbmy to właśnie. O my god. Zróbmy takie sobie, czemu by nie? To resztę to niech będzie czarne. To jest, nie wiem, to jest kiecka, co to w ogóle jest jakby. Widzowie, mamy odebrany graf. Ej, ten odcinek strasznie szybko mi poszedł. Znaczy, tam jeszcze jak dokleję te wyniki konkursu, to pewnie będzie dłużej, ale... Dobra, widzowie, zapowiadamy nowy konkurs grafkowy. Widzowie, ja bym prosiła o kolejne 3000 grafów, ale... Chciałbym podnieść poprzeczkę, ale trochę się boję. Może jeszcze nie podnośmy.
Znaczy już mam 30 level i brakuje mi trochę ponad milion do następnego. 31, ale już... A jeszcze skarb... Sorry. Jeszcze to musimy otworzyć. Loles, loles, o Jezu. Też dużo przesunie. Ponad połowę chyba. Nie no, 6K zostanie, 600. Dobra, mamy 600K. <clears throat> Boże, ja taki fail start zrobiłam teraz. Teraz już nic na pewno nie mamy do odebrania. W każdym razie widzowie, teraz czekamy na 3000 grafów kolejne. Ja wam daję znowu 4 miesiące, mamy 14 lutego, to daję wam czas do rocznicy konta, do 16 czerwca. Wtedy wypada rocznica mojego istnienia konta i Badianny. Także może w urodziny konta odcinek wyjdzie, ale w sumie nie wiem. Dobra, w każdym razie zbieram 3000 grafów tą główną nagrodą właśnie przez te 4 miesiące. Ja wam dam jakąś kieckę i jakiś dodatek lub buty, bo ja chyba nie... A no chyba, że będę miał włosy, to wtedy będziecie mogli sobie wziąć włosy. Bo ja nie wiem, bo ja teraz nie mam żadnych włosów chyba, bo wszystkie oddałem Michalinie, więc chyba nikt jeszcze nie wysłał. No chyba, że będę miał jak od kogoś kupić, to wam dam włosy jakieś, takie w miarę cenne już powiedzmy, bo trochę dużo to jednak 3000 grafów w 4 miesiące, zwłaszcza jak jedna osoba się zdecyduje to dać. <clears throat> Dobra, mam, to mamy tego, a jak nie, to jakaś kiecka ewentualnie, no kiecka jakaś najlepiej, o. No to widzowie wiecie co robić już. <laughs> Czekamy do czerwca max z tymi włoskami, a jak nie to no 3000 grafów, dobra, to bajo widzowie, dziękuję serdecznie za oglądanko. Dziękuję serdecznie za tą pomoc i do zobaczenia w następnych materiałach, to pa.